Hrzech nie miał zamiaru przestrzegać zasad, jakie tu panują, więc postanowił rozwalić podłogę, by się stąd wydostać. I tak zrobił. Nawalał z całej siły w tę obszczaną podłogę, walił tak mocno, że całe pomieszczenie zaczęło się trząść. Pod wpływem uderzeń dochodziło do wszelkiego rodzaju anomalii, które zmieniały się jedna po drugiej. Szaman to wszystko widział, zaczynał rozumieć, że to pomieszczenie cierpi. Ale Hrzech się nie poddawał. Nawalał dalej. Tyle, ile miał siły w łysej bani, aż w końcu rozwalił podłogę. Wszystko nagle ustało. Zrobiła się zupełna cisza. Hrzech zrobił ogromną dziurę, która prowadziła do czeluści tego czegoś. Hrzech pomyślał, że musi tam wskoczyć, bo co innego miał zrobić, i wskoczył. To samo zrobił szaman. Przeteleportowało ich tam, gdzie Hrzech chciał. Trafił w to samo miejsce, gdzie przebywał Matam. Gdy tam trafił, to wszystko uległo zupełnej zmianie. Wszystko było mokre, z ścian kapała woda i z dupy pojawiły się wisielce nad dziurą. Jełop nawet tego nie zauważył. Chciał tylko przywitać się z Matamem. I tak zrobił. Obydwaj się ucieszyli. Wtedy Hrzech zauważył zmiany i spytał Matama, co tu się stało, czemu to miejsce wygląda inaczej. Matam nie wiedział, o co chodzi. Hrzech wyjaśnił, co widzi. Wtedy Matam zrozumiał, co tak naprawdę się wydarzyło. Natychmiast powiedział Hrzechowi, że nie powinien niszczyć czegokolwiek, bo to przyniesie mu tylko zasrane kłopoty. Łysy jełop nic nie rozumiał. Powiedział, że on chciał się tylko wydostać z żółtego pomieszczenia. Matam nie wiedział, o jakie pomieszczenie chodzi, ale powiedział, że doszczętne zniszczenie czegoś prowadzi tylko do kłopotów. Powiedział, że to wszystko też ma jakieś uczucia. Dodał też, że to wszystko żyje własnym życiem.